Są ci, których zapowiadamy już od wczesnych godzin porannych.
Tak.
Ojej.
Agata
O, jak nam miło.
Miło.
Kulesza, szanowni państwo, Stefano Terrazzino. Dzisiaj mamy cały gwiazdozbiór, jeśli chodzi o kobiety Stefano Terrazzino, ale tu jest ta, którą podobno kocha najbardziej.
No. O, żeby nie było, nie mówi się do kogoś.
O, nie można <laughs> mówić tego.
Jak do dzieci, jak do dzieci, nie ma, że...
Jak do dzieci.
Kocham wszystkie porówno.
<laughs> Tak, równo kocham się. Miałem szczęścia dużo, naprawdę.
Wasza przyjaźń trwa już 17 lat i zaczęła się na
Naprawdę?
Tak.
parkiecie Tańca z Gwiazdami.
O, wow. Tak, prawda.
Tak, 17 lat temu się poznaliśmy, 17 lat temu męczył mnie na parkiecie.
17 lat temu spotykały się dwa światy, które nie mogły się udać.
A się
Jak?
<laughs> A się udało.
udały.
Takie
No, bo początkowo rzeczywiście, no to takie było, on myślał o mnie, że jestem taką, nazywał mnie ekotantę, <laughs> czyli nie rozumiał.
ciocie ekologiczne.
Ciocia ekologiczna w tłumaczeniu, czyli właściwie nie rozumiał mojego stylu podejścia do zawodu. Ja z kolei mówię, o Jezus, co to jest za...
Co za lalusz.
Co za laluś, <laughs> tak, co za laluś. Ale to się udało, bo się dogadaliśmy i dogadujemy się do tej pory.
Się uzupełniliśmy.
A kto musiał kogo bardziej przekonywać do swoich idei?
Ja byłam bardzo posłuszna.
Nie, posłuszna w moim świecie, bo ona przyszła do mojego świata.
Mhm.
Zawsze ogólne gwiazdy, jak idą do tego programu, są trochę taki małe dzieci nagle, taki się oddają, wszystkie, mam wrażenie, że dużo oddają siebie i nagle są tak, jak taka nowa pusta karta, że i dają się temu tancerzowi.
Mhm.
I tej strony bardzo się oddała, ale z drugiej strony te jej pytanie, które my tak <laughs> kiełkowało głowę i otwierały mi nowe światy. Mam wrażenie, że to było niesamowite uzupełnienie, takie, że mimo, że to założenie było w moim świecie, że nauczyłem tańczyć, dużo się uczyłem od Agaty życia po prostu. To było tak.
Ci, którzy nie doświadczyli w takim wymiarze tańca towarzyskiego, nie bez powodu jest ta nazwa towarzyski, bo jest razem, nie wiedzą, że podczas tańca oprócz nauki kroków i słuchania muzyki nawiązuje się taka nić porozumienia i takie bezpieczeństwo, przyjaźń i przywiązanie do osoby, z którą się jest na parkiecie. Ponieważ no, właściwie jesteście we dwoje przeciwko całemu światu, przynajmniej przez te półtorej minuty tańca. Jedni to utrzymują krócej, drudzy dłużej. Wam to się udało przez 17 lat do tego stopnia, że dzisiaj jesteście przyjaciółmi. Tak o sobie mówicie. I ty, Agato, odwiedzasz Stefano na Sycylii. Poznałaś jego rodzinę, jego mamę.
Rodziny nie poznałam, ciocię i
Nie?
Ale rodzinę
wujka.
Ciocię.
poznałeś tu w Polsce.
Poznałam to miejsce, pojechałam tam potańczyć, bo Stefano po moich oczach czasami mówi, Kulesza, masz takie smutne oczy, trzeba potańczyć. Dawno nie tańczyłaś.
O.
I to się udaje, bo nawet też Stefano organizował turniej tańca i daliśmy występ po 17 latach, co było
Tak, tak.
Wow.
absolutnie dla mnie stresujące, ale kiedy stanęliśmy na sali, zaczęliśmy nasz freestyle tańczyć, okazuje się, że to jest w ciele, że
I pamiętasz wszystkie kroki?
Wszystko jest w ciele.
pamiętałam dużo. Dużo pamiętałam.
Tak, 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 tak.
Oczywiście nie mam takiego posłusznego ciała, jak wtedy, kiedy tańczyłam. Czyli ja wiem, jak to powinno wyglądać, ale już nie umiem zrobić.
Mhm.
Ale dużo rzeczy mi zostało i od Stefana naprawdę się no, tak dużo nauczyłam. Nie chodzi tylko o taniec. Natomiast to, co powiedziałaś, że to jest niezwykłe, kiedy człowiek z człowiekiem tańczy. Ja pamiętasz, co dostałam wysypki Stefano. Bo to jest...
Tylko nie pamiętam, takie rzeczy ja zapominam.
Nie pamiętasz? Ale to było już coś takiego, że właściwie przez te 5 godzin dziennie ciągle się jest w tym uścisku.
<laughs>
Ten pot, nie pot, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. I że to już jest takie związanie, że człowiek przestaje się wstydzić tej swojej fizyczności, swojego potu, bo ćwiczy się i walczy się razem.
Mhm. Mhm.
I później jest ten moment, kiedy się wychodzi. Dla mnie to było niezwykle stresujące. Stefano patrzył i widział, że ja mam bielmo na oku.
<laughs>
I on tylko tak patrzył i widział, że ja chyba nie wiem, gdzie jestem. I pamiętam wiele takich tańców, gdzie on mnie łapał za biodra i tak jakby mnie wsadzał w układ. Bo ja byłam tak zestresowana, że patrzyłam i on nagle, widziałam to, że on nagle i trochę za mnie zatańczył. Tak, i dopiero ja wchodziłam. No.
To jest niezwykle ważna rola zawodowego tancerza w tym programie. Ale zastanawiam się, co zostaje w pamięci, co zostaje w ciele, poza oczywiście przyjaźniami, które się zawiązują. Czy są takie elementy, które zostają z nami na zawsze? Właśnie przełamywanie jeszcze jakichś barier? W przypadku aktorki jeszcze jakieś bariery można przełamać tańcem?
Dla mnie to było bardzo ważne, dlatego że oczywiście dla mnie ten program był stosunkowo prosty, dlatego że mam pewne predyspozycje do ruchu i podziwiam tych, którzy nie umieją tańczyć i tam idą, bo myślę, że to jest męka,
Mhm.
Mówiłeś to Karolaka bezpośrednio.
naprawdę. Męka, no. No tak, powiedziałam to Tomkowi Karolakowi, naprawdę to jest walka co tydzień, to nie jest tak, bo my już, jak ja tańczyłam, przez to, że mam pewne predyspozycje, to już gdzieś indziej idziemy, a nie walczymy o krok.
<laughs>
Natomiast ten program nauczył mnie jednego, że ja mogę zaufać swojej intuicji. I właściwie od tego momentu, i nie ukrywam tego, zaczęło się lepsze moje życie w aktorstwie, ponieważ ja po tym programie sobie zaufałam. I też akceptacja Stefano, chociaż był dużo ostrzejszy niż teraz jest.
No
Złagodniał z wiekiem. <laughs>
Tak, złagodniał, ale no naprawdę, kiedy ludzie nam zaufali i przeszliśmy przez to, ja powiedziałam, okej, Agata jest w porządku, możesz iść za sobą.
nie, nie, bez sensu.
I też Stefano mnie w tym utwierdzał.
Mhm.
I taniec chyba tak otwiera kobietę. Mam wrażenie, że wychodzi się z tej swojej strefy komfortu, o której powiedziałaś na początku, i daje nieprawdopodobną pewność siebie i to właśnie zaufanie do samej siebie.
No powiedz, jak mi powiedziałeś, Kulesia, zrób seks porze.
Uśmiechacie się, jak to było?
<laughs> Nie, bo nie, to było, mówię, ja byłem na inny etap wtedy, nie, ale taniec pozwala taką wolność emocjonalną, mi się wydaje, które na co dzień może nie, system, wszystko.
Mhm. Ale wiesz, tego trzeba się nauczyć, tego nie mamy tak na dzień dobry w ogóle.
Nie, bo mamy,
Ukrywamy to.
Tak.
wszyscy mamy to w sobie, tylko że
Nie mamy odwagi.
Ale to, Stefano, rozbudzenie tej wolności to jest klucz do tego, żeby doprowadzić gwiazdę do finału i później sięgnąć z nią po kryształową kulę.
nie mamy przestrzeń.
Ty jesteś najlepszym adresatem tego pytania, bo ty jesteś absolutnym rekordzistą.
Tak, ale to jest dla mnie efekt uboczny i kluczem jest tego i piękno.
Mhm.
Kocham ludzi i kocham patrzeć, z kim tańczę i się przyglądać tej osoby i nie próbować ją przedstawić jakiejś szuflady. I to jest ta praca, co dla mnie jest inspirująca, bo i się uczy przy okazji, a przy okazji są takie efekty uboczne, bo potem widzisz człowieka i ty dajesz mu te narzędzie, ogląda, o ciekawe, inaczej niż może widziałem wcześniej, ale Ale ładne, bo jest unikalne.
Mhm.
Myślę, że też Agata była właśnie a propos to, co mówisz, te początki, że co jej było blisko, bo się schowała w takim...
Mhm.
Dostaliśmy piosenkę śmieszną na początek, a ja tak, ten taniec jest wszystko o sensualności. I myślę, dobra, no okej, gdzie ta sensualność? Bo schowana po prostu. I ona wszystko za takim uśmiechem, taką energię schowała, bo nigdy nie było przedstawiane przez taką ścianę, nie? Takie, że nagle
Ale jaki finał za to był. Sięgnęliście po kryształową kulę dzisiaj. Nie wiem, czy wiecie, pewnie wiecie, bo śledzicie losy kolegów.
Dzisiaj jest finał?
Dzisiaj jest finał o
Naprawdę?
Śledzą,
Kto tańczy?
19:55.
Przecież Stefano będzie występował, nie?
to są jurorzy, to są jurorzy. Przecież każdego dnia, kiedy jest Taniec z Gwiazdami, podobno siadacie przed telewizorem, dość często wam się zdarza wspólnie
On będzie występował. Ja oglądam.
Tak, tak, słuchamy.
albo dzwonić do siebie,
Tak, tak.
Tak, tak.
wymieniać się opiniami.
Tak, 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 prawda.
Właściwie jesteście takim drugim jury.
Tak, domowy.